Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Dawno u mnie recenzji nie było, jakoś nie miałam weny twórczej, nie trafiła się żadna książka, o której chciałabym Wam tak opowiedzieć szczególnie. Mamy dopiero kwiecień, ale coś mi się wydaje, że znalazłam już najlepszą książkę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Może to się zmieni, nie wiem, zobaczymy. Jest kilka obiecujących tytułów, ale co z tego wyjdzie, okaże się w praniu. Ale niezmiernie cieszę się, że mam w końcu okazję opowiedzieć Wam o książce przegenialnej, przecudownej. Mimo że nie jest to magiczna książka, żadna pełna akcji, werwy czy nieoczekiwanych zwrotów, tylko zwyczajna książka o ludzkich problemach, o życiu każdego praktycznie czytelnika. Ale niezmiernie się cieszę, że mogę Wam opowiedzieć o książce, a dokładniej Spacerujący z książkami od Carsten Henn. Jest to autor, który ogólnie jest, oprócz pisarstwa, zajmuje się dziennikarstwem i tutaj jeszcze jest zajmujący się winami i krytyk kulinarny, więc bardzo ciekawa gama zainteresowań. Oprócz tego, że książka jest przegenialna, sam autor też zapowiada się bardzo ciekawie, ale dokładnie już Wam mówię, o co w tej książce chodzi. Tutaj historia opowiada o Karlu Kohlhoff. Trochę nauka niemieckiego się przydała. Jest to starszy człowiek, który pracuje w księgarni i jest księgarzem niezwykłym, ponieważ ma taki dar, że po zobaczeniu człowieka, usłyszeniu kilku od niego zdań, jest w stanie wskazać książkę, która mu się spodoba i zazwyczaj nie chybia. I co jest bardzo zaskakujące, czytelnicy właśnie go kochają pod tym względem, bo potrafi dopasować książkę specjalnie dla nich. Tylko gdy rozpoczyna się ta książka, pewien etap w jego życiu powoli się zaczyna kończyć, ponieważ on pracował w księgarni, e, którą prowadził jego przyjaciel, no i ten przyjaciel umiera. E, tutaj działalność przejmuje jego córka, która ma trochę inne nastawienie od ojca, mimo że chciałaby być taka jak on, to jednak nie potrafi i też nie potrafi zrozumieć, że jego przyjaciel jest tak samo dobry jak ojciec. No i zaczyna trochę w tym życiu Karla kombinować. Jednak Karl nie jest też zwykłą osobą, ponieważ on swoje książki, znaczy swoje, te, które wybiera dla czytelników, dostarcza do domu. I poznaje przy tym ich trochę życie od wewnątrz, chociaż on nie chce się angażować, on tylko dostarcza książki, rozmawia o przeżyciach i ewentualnie jakiejś fabule, żeby zachęcić swojego odbiorcę, ale więcej nie zdradza. Jednak sytuacja się jego też zmienia w momencie, kiedy zaczepia go mała dziewczynka około dziesięcioletnia, która chciałaby zrozumieć, dlaczego on tak chodzi, czemu ma zawsze ciężki plecak, no i co on robi w życiu. Na początku Karl nie jest tym zainteresowany, nie chce, żeby ta dziewczynka się angażowała, boi się, że też może mieć problemy, że zaczepia młode dziewczynki. Jednak z czasem no, dziewczyna jest na tyle uparta, że zaczynają się przyjaźnić, zaczynają odwiedzać właśnie czytelników. No i Sasza raczej nie jest dziewczynką, która grzecznie słucha starszych, tylko ona ma swój plan, ona musi go wcielić w życie i musi go zrealizować.
No i co tu się wydarzy, no to musicie się dowiedzieć sami, czytając tę książkę. Ale powiem Wam, że mnie na początku ten opis, nie wiem czemu, ale kupił od razu. A jak zaczęłam to czytać, to nie mogłam się od niej oderwać. Jest to książka, właśnie tak jak wcześniej wspominałam, nie jest pełna akcji, nie jest nieoczekiwanych zwrotów, tutaj nie ma jakiejś pędzącej fabuły, wyścigów czy coś w tym stylu, pełnej magii. Chociaż z drugiej strony magia do miłości i do książek istnieje i tutaj możecie się przekonać, ale tutaj w niej są poruszane takie kwestie właśnie, jak bardzo boli na przykład złamany grzbiet, albo zalanie herbatą e, książki od środka, czy tam kawą. Tutaj takie są poruszone kwestie właśnie, jak książka wpływa na daną osobę, że dopasowując konkretną fabułę do osoby, może ona zmienić właśnie w danym odbiorcy, powiedzmy, pewne uczucia, pewne przemyślenia. I tutaj za sprawą Saszy właśnie Karl poznaje swoich tutaj klientów, którzy też mają wiele do pokazania. Ja nie chcę Wam za bardzo zdradzać właśnie, co to są za bohaterowie, ponieważ tutaj Karl jeszcze miał taką zasadę, że on nie nazywał swoich klientów prawdziwymi imionami i nazwiskami, tylko potrafił określić, jaką postacią dana osoba jest. I po prostu był pan, który był bardzo podobny do pana Darcy'ego, więc on się nie nazywał tak jak naprawdę, tylko właśnie był zawsze przez jego w głowie tak nazywany pan Darcy. Sama osobiście mam tak, że jak czytam jakąś książkę, to czasami sobie wyobrażam, że moi znajomi, czy tam ktoś bliski, kogo znam, bardzo przypomina właśnie daną postać. Może jej nie nazywam tak, ale czasami ten i namawiam na przykład daną osobę, żeby przeczytała tę książkę i w większości się sprawdza to, co przypuszczałam, więc to jest naprawdę bardzo ciekawe spostrzeżenie. Ale książka jest przede wszystkim prawdziwa, jest przepięknie napisana, wciąga bez reszty. Tutaj historię właśnie klientów Karla i potem Saszy poruszają do głębi, sprawiają, że takie niewchodzenie w czyjeś buty czasami sprawia, że inaczej patrzymy na y, otoczenie, co może się wydarzyć. Ewentualnie jak połączenie sił może sprawić efekt kuli śnieżnej, bo tutaj no za sprawą Saszy wiele się w życiu wielu osób zmienia i okazuje się, że niektóre umiejętności potrafią się niesamowicie sprawdzić. <laughs> Ale poza tym jest to książka też o samotności, ponieważ Karl no, jest samotnym człowiekiem, jest starszym, już nie wierzy w miłość, wie, że spędzi ten czas samotnie, ale z drugiej strony też zastanawia się, czy w momencie, kiedy on by trafił na przykład do szpitala, czy do hospicjum, czy ktoś przyjdzie i go odwiedzi, ktoś go pocieszy dobrym słowem. I właśnie to książka, która pokazuje, jak warto mieć tutaj jakieś bliskie osoby, że czasami zaangażowanie się w życie obcego człowieka, którego no, znamy powiedzmy z widzenia, może sprawić, że ktoś uwierzy w siebie, ktoś polepszy swoją sytuację, ewentualnie zapoznam go z inną osobą, która zmieni jego podejście do życia. No to jest tak przepiękna książka, mi brakuje kompletnie słów, jak ona się tutaj rozwinęła. Końcówka, ja ryczałam. Nie spodziewałam się, że będę płakać przy tej książce, ale płakałam. Nie będę, no oczywiście nie będę Wam zdradzać, no bo to było <laughs> dziwne, ale jest naprawdę warta przeczytania. Tym bardziej, że tutaj, jeżeli chodzi o czcionkę, jest ona naprawdę duża. Ja mam tutaj tak Mam nadzieję, że to ładnie fokusuje. Ale ona jest duża, czyta się przyjemnie. Tutaj, mimo że mamy niemieckie ulice, jakieś kamieniczki, trochę historii niemieckiej, czy właśnie imiona niemieckie, ciągle niemiecko, nieważne, to nie sprawia, że czujemy się jakoś niezrozumiali w tej kwestii, że nie znamy kultury, to nie wiemy, jak tam jest, ponieważ no, perypetie nawet w Polsce są dość podobne, także no może nie ma ludzi, którzy roznoszą książki do domu. Chociaż szkoda, bo to byłaby naprawdę bardzo ciekawa inicjatywa i podejrzewam, żebym była częstym klientem, także. <laughs> Ale mam gorącą nadzieję, że sięgniecie po ten tytuł. Jest zdecydowanie warty uwagi. Bardzo żałuję, że nie jest o niej głośniej gdziekolwiek, bo no mi ta książka mignęła tylko ze względu na to, że dostałam propozycję do zrecenzowania, a tak to jej nigdzie w zapowiedziach jeszcze raz ją widziałam. Ale tak to nikt na BookTubie, czy tutaj na Instagramie, czy TikToku nawet, no nikt o tym nie mówi. Bardzo tego żałuję, ponieważ to jest zdecydowanie tytuł warty uwagi i mam nadzieję, że po niego sięgniecie i zakochacie się w Karlu i Saszy, ponieważ no Sasza jest tak rezolutną dziewczynką. Oczywiście ona nie każe się nazwać siebie dziewczynką, no bo ma prawie dziesięć lat, więc opamiętajmy się. Więc jest dojrzałą dziewczynką, dziewczynką znowu. <laughs> Ale Sasza jest naprawdę dojrzałą dziewczyną, która dostrzega więcej niż nie jeden człowiek widzi, mając daną sytuację przed oczami i wysuwa wnioski, gdzie to jest naprawdę bohaterka, która myśli, jest pomysłowa, zaradna i nie daje sobie w kaszę dmuchać. Także mam nadzieję, że poznacie historię Karla i Saszy, ponieważ ona na końcu bardzo zaskakuje, daje dużo do myślenia. No i dla wszystkich fanów książek, no to jest obowiązkowa lektura, no bo jak można nie lubić czytać książek o książkach? Więc ja Wam serdecznie polecam i się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie!